Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Wiem, że ostatnio filmy się nie pojawiały, ale to ze względu na to, że miałem parę niezapowiedzianych wyjazdów i parę zapowiedzianych wizyt, przez co po prostu najzwyczajniej w świecie nie miałem czasu ich nagrać. Natomiast teraz wracamy już e, z pełną mocą e, i zaczynamy reporterskim booktagiem, do którego zostałem nominowany przez e, Magdę Getbooki, e, a sam tag stworzony jest przez Sylwię Teachbook. Obie dziewczyny bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Dziękuję za nominację i myślę, że tyle słowem wstępu wystarczy. E, przejdźmy do samych kategorii. Kategorii mamy dziesięć, do każdej z nich przypasowałem oczywiście odpowiednią pozycję, czasem nawet kilka. E, no i pierwszą z nich jest Złość, czyli książka, o której masz złą opinię. I ja wiem, że wielokrotnie już e, a propos właśnie tych tagów i, i tego typu książek, które mi się nie podobały, wielokrotnie już wspominałem o tej pozycji, ale ona jest naprawdę zła. I chodzi mi tutaj oczywiście o Metro dwa tysiące trzydzieści pięć, które jest po prostu jakby porażką na każdym możliwym poziomie. Ja nadal tego nie przeżyłem, po prostu nadal, nadal trawię to, jak zła ta książka była i dlatego cały czas o niej wspominam, bo ja nie potrafię się pogodzić z tym, że przeczytałem coś, co tak mi zepsuło odbiór całości e, dzieła, tak, całej, całej trylogii i po prostu no nie mogę tego wytrzymać, więc jeśli coś w ogóle, je, jeśli jakaś książka wywołuje we mnie złość, bo była zła, to właśnie jest to Metro dwa tysiące trzydzieści pięć. Kategoria druga, stereotyp. Książka, do której byłeś uprzedzony, a która miała w sobie to coś. I ja tutaj stwierdziłem, że nie będę dopasowywał konkretnych tytułów, dlatego że jakby ciężej mi jest to zrobić. Natomiast e, bardziej odpowiednie wydało mi się dopasowanie tutaj biografii jako takich, a także obyczajówek, ponieważ ja generalnie nie miałem z nimi styczności, raczej od nich stroniłem, bo e, biografie wydawały mi się za nudne, e, żeby mo- mogły po prostu w jakiś sposób mnie zainteresować, a e, z kolei obyczajówki były takie, takie zbyt przeciętne, jakby nie wyróżniające się niczym, opisujące troszkę tak fikcyjne życie, ale takie normalne życie, więc, e, więc od tego też raczej stroniłem. Natomiast w momencie, kiedy już e, jakby zetknąłem się z tymi gatunkami, e, jeśli chodzi o biografię, to na przykład e, biografię Leonarda da Vinci, e, to okazało się, że one faktycznie mają w sobie to coś, że są w stanie mnie zainteresować i ostatecznie bardzo mi się podobają. Jeśli chodzi o obyczajówki, no to na pewno takim przykładem e, je, są Dziwne losy Jane Eyre, e, ponieważ no W tę pozycję również niezwykle się wciągnąłem, bardzo mi się podobała i, i faktycznie czytałem niektóre momenty tak ciągiem, że, że nie mogłem oderwać wzroku. E, więc, więc myślę, że tutaj bardziej te gatunki. E, byłem w jakiś sposób do gatunków samych w sobie uprzedzony, e, a ostatecznie okazały się mieć w sobie to coś. Kategoria trzecia, wspomnienie. Książka, która znalazła miejsce w twoim sercu. I takich pozycji jest na pewno wiele i wszystkie w jakiś sposób po prostu łączą się ze wspomnieniami, że akurat tę książkę czytałem w danym momencie, e, albo to akurat działo się e, w moim życiu, kiedy, kiedy czytałem daną książkę, z kimś mi się po prostu jakiś tytuł kojarzy. Natomiast takim wspomnieniem, wspomnieniem, e, które chciałbym tutaj wyróżnić, jest na pewno Kubuś Puchatek, dlatego że jest w pewien sposób najważniejszy, dlatego że jest w tym moim sercu najdłużej i e, jakby wywołuje we mnie emocje po tylu latach nadal, e, których totalnie się nie spodziewałem, bo będąc w zeszłym roku, wydaje mi się, e, na ekranizacji Kubusia Puchatka, na filmie Krzysiu, gdzie jesteś, bodajże tak on się nazywa, w oryginale Christopher Robin, E, po prostu jakby ja cały seans obejrzałem z łzami w oczach i to takim rykiem niepohamowanym, więc jakby myślę, że to jest taka książka, która jakoś wryła mi się w to serce już, już permanentnie e, i, i nigdy stamtąd nie wyjdzie. Kategoria czwarta, niesprawiedliwość. Bohater, którego losy potoczyły się nie tak, jak chciałeś. I tutaj starałem się wybrać takie postacie, em, które po prostu znajdują się w światach, które nie są w jakiś tam sposób dystopijne i przez to e, jakby to ich zakończenie e, musi być e, niesprawiedliwe, bo e, na przykład mógłbym dać Winstona Smitha z orwellowskiego roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, który jakby ten los faktycznie był dla niego troszkę niesprawiedliwy w takim, w takim sensie, że my jako czytelnik pewnie chcielibyśmy coś innego, a tutaj jakby ten zabieg był potrzebny, żeby ukazać e, jakby ten, ten system, w którym się, się ta jednostka znajduje i, i jego okrucieństwo. Natomiast ja starałem się wybrać jednak takie, takie postacie, gdzie ten zabieg nie musiał być konieczny, natomiast w jakiś sposób został jednak wprowadzony, przeprowadzony. Autorka uznała, że, że warto i, i tutaj uważam, że na przykład był w jakiś tam sposób niesprawiedliwy. I tutaj mam dwie postacie. Pierwszą z nich jest e, Matthias Halvar z Szóstki Wron i Królestwa Kanciarzy, dlatego że to był faktycznie no, rozumiem, dlaczego to się stało, natomiast W jakiś sposób mnie to dotknęło faktycznie i e, uważam, że no, no akurat e, jeśli chodzi o Matiasa, jest to troszkę niesprawiedliwy los. E, Drugą postacią natomiast jest pan Algernon Swinburne, e, czyli, czyli angielski poeta, e, który odgrywa niezwykle ważną rolę w, w powieściach Marka Hodera, bo są to Mark Hodder przedstawia przygody Bartona i Swinburna, chociażby tutaj w tym przypadku, gdzie trzymam w dziwnej sprawie skaczącego Jacka. No i tutaj losy Algernona też nie są najszczęśliwsze, nie kończą się najlepiej, chociaż to też nie jest taki permanentny koniec w jego przypadku, natomiast też uważam, że tutaj no nie było to do końca sprawiedliwe rozwiązanie i troszkę, troszkę odczułem w sercu tą niesprawiedliwość. Kategoria piąta, rozczarowanie. Książka, której zakończenia się nie spodziewałeś, miałeś inne wyobrażenie. No to w tym przypadku również mogę wytypować dwie pozycje, takie myślę bardzo charakterystyczne, jeśli myśli się właśnie o takim niesprawiedliwym, mniej przewidywalnym zakończeniu i jest to na pewno Niezgodna, a także Więzień Labiryntu, ponieważ tam no to zakończenie jest powiedzmy nie do końca szczęśliwe. E, jeśli ktoś czytał, to oczywiście wie, ja tu nie zamierzam spoilerować, natomiast e, jednak faktycznie tutaj z pewnością moje wyobrażenie o końcówce było inne. Nie spodziewałem się takiego zakończenia. Ja nie mówię, że mi się nie podoba, bo bardzo mi się podoba takie rozwiązanie. Natomiast jeśli chodzi o to, czy się spodziewałem, czy nie spodziewałem, no to zdecydowanie się nie spodziewałem. I może tutaj nazwa tej kategorii, czyli rozczarowanie nie do końca pasuje do tego, bo ja wcale nie jestem rozczarowany takim zakończeniem. Natomiast skupiłem się jednak na tej części e, nie spodziewałeś, miałeś inne wyobrażenia i tu zdecydowanie przy tych dwóch pozycjach tak było. Kategoria szósta, smutek. Książka, która cię wzruszyła. I ja jako tako na książkach nie płaczę, natomiast wzruszenie jest odrobinkę innym uczuciem, w sensie płacz jest jakąś tam manifestacją wzruszenia. Natomiast najbliżej tego wzruszenia i odczuwania takich silnych emocji związanych właśnie z przeżywaną fabułą książki jest zdecydowanie Córka zegarmistrza Kate Morton. Kolejna obyczajówka, nawiązując do, do poprzedniego, do poprzedniej kategorii, która niezwykle mi się podobała, a, i która zdecydowanie ma to coś, bo, bo faktycznie wywołała we mnie masę emocji, mas, masę różnych emocji i myślę, że gdzieś tam w pewnym momencie wzruszenie również, więc, więc jeśli mówimy o smutku, i wzruszeniu, no to do tej kategorii zdecydowanie chciałbym dopasować Córkę zegarmistrza pani Kate Morton. Kategoria siódma, walka. Bohater, który zmaga się sam ze sobą, ze swoimi słabościami. I tutaj naprawdę miałem całą masę pozycji, dlatego że chociażby cały romantyzm w zasadzie opiera się na tej walce wewnętrznej. E, oprócz tego z pewnością przyszedł mi do głowy tak e, na samym początku Zenon Ziembiewicz, czyli e, główny bohater powieści Zofii Nałkowskiej Granica, e, którą czytałem w liceum i która niezwykle mi się podobała. E, i, i przy przekraczaniu tych granic też tam faktycznie jakaś wewnętrzna walka e, musiała zachodzić. Czy, czy chociażby e, potem w Zbrodni i karze, jeśli chodzi o Rodiona Raskolnikowa, e, na pewno takie, e, taka wewnętrzna walka e, i wewnętrzna przemiana jednocześnie zachodziły, bo to często jest to tożsame, może nie tożsame, ale następuje e, po sobie. Natomiast tutaj chciałem e, uwzględnić jeszcze jedno dzieło, które tak dosyć bezpośrednio pokazuje tą walkę wewnętrzną, bo w zasadzie pokazuje ją zewnętrznie. I jest to doktor Jekyll i Pan Hyde, gdzie faktycznie po prostu mamy dwie strony jednego człowieka, jedną, tą, to, który dosłownie no, walczy sam ze sobą, żeby ta zła strona nie przejęła nad nim kontroli. Czy ją wygrywa, czy ją przegrywa, musicie przekonać się sami, czytając tę pozycję. Ona jest bardzo króciutka, więc polecam, bo, bo może wam się na przykład na maturze przydać właśnie w tym temacie i, i generalnie bardzo dobrze pokazuje taki dualizm ludzkiej duszy, co też jest, myślę, istotnym motywem po prostu, więc, więc myślę, że akurat jeśli chodzi o tę pozycję, to naprawdę warto znać. Kategoria ósma, empatia. Bohater, którego rozumiesz, z którym znalazłbyś wspólny język. I ja o tej postaci i o tym tytule mówiłem już wielokrotnie na tym kanale i jest to oczywiście Klucha, czyli Miles Holden bodajże, jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, z książki Johna Greena Looking for Alaska, Szukając Alaski, którą ostatnio miałem przyjemność czytać ponownie, tym razem w oryginale i, i podobała mi się równie mocno co te sześć czy siedem lat temu, kiedy czytałem ją po raz pierwszy. Natomiast faktycznie Miles jest jedyną taką postacią, z którą się niemalże w stu procentach byłem w stanie utożsamić, dlatego że właśnie no, czytałem dosłownie to, co miałem w głowie. Dostawaliśmy jakiś dialog e, i ja odpowiadałem e, sobie w myślach oczywiście w taki sposób, w jaki ja bym odpowiedział, gdzie potem dosłownie chwilę Chwilę, parę, parę zdań dalej czytałem dosłownie swoją odpowiedź, to co mi się w tej głowie pojawiło. Dlatego myślę, że jeśli chodzi o, o utożsamianie się czy znalezienie podobnego języka, ja myślę, że to, to, to też nie można jakby do jednego worka wsadzać tych dwóch kategorii, dlatego że e, utożsamiać się z kimś, a znaleźć wspólny język to są dwie różne rzeczy. Ja nie wiem, czy na przykład gdybym spotkał siebie samego, miałbym ze sobą wspólny język. Myślę, że e, to mogłoby być takie zderzenie, które właśnie byłoby raczej wybuchowe i, i byłby pewien problem, dlatego że ludzie zbyt podobni też ze sobą za bardzo nie rezonują. Natomiast zdecydowanie jeśli chodzi o bohatera, z którym się utożsamiam, którego rozumiem, no to jest to, jest to Miles Klucha z Looking for Alaska. Kategoria przedostatnia, czyli dziewiąta, szczęście. Książka, którą możesz nazwać wartościową. I tutaj ponownie mam całą masę tytułów, które mógłbym wymieniać i wymieniać i wymieniać. Natomiast jakieś takie pierwsze, które przychodzą mi do głowy, to z pewnością Rzeźnia numer pięć Kurta Vonneguta, którą mam za sobą w dwóch egzemplarzach, co o czymś świadczy, bo ja zazwyczaj kolejne egzemplarze książki w innych wydaniach kupuję, jeśli naprawdę bardzo cenię daną pozycję. Natomiast, no tak, dzieła Vonneguta generalnie na pewno można uznać za wartościowe, przynajmniej ja je za takie uważam. Portret Doriana Graya, który z kolei mam z tej strony Oscara Wilda, również jest niezwykle wartościową książką. I tak jeszcze trzecią pozycję może podam i będzie to Dżuma Alberta Camus, dlatego że to też jest książka, która zdecydowanie jest ze mną do dzisiaj i w której zdecydowanie jest wiele takich wartości, wiele po prostu przemyśleń. Ta książka zostaje w głowie i, i myślę, że warto ją znać, jeśli macie na przykład w spisie lektur w liceum gdzieś, to, to ja uważam, że, że warto się akurat z tą konkretną pozycją zapoznać. No i tym sposobem przechodzimy do kategorii ostatniej już dzisiaj, e, czyli nostalgii. Książki, do której tęsknię, do której chciałbym wrócić. E, I ta, ta pozycja, w zasadzie cały cykl, do którego tęsknię i od dłuższego czasu e, mam jakąś taką potrzebę, żeby sięgnąć po niego po raz kolejny i w końcu go dokończyć, jest, e, jest Za Kresoborem. E, możecie szerzej o tym poczytać na, na moim Instagramie, o historii związanej z e, właśnie z całym tym cyklem pod zdjęciem, które tutaj widzicie. E, zapraszam Was bardzo serdecznie, instagram kropka com slash rotan, e, tam te zdjęcia znajdziecie. E, no i, i pierwszy tom, czyli e, pierwszy tom Kronik Kresu, czyli Za Kresoborem, Jest zdecydowanie taką pozycją, którą chciałbym przeczytać po raz kolejny, już trzeci w moim życiu. Podejrzewam, że to będzie pierwsza książka, którą czytam trzy razy. Natomiast faktycznie ja miałem wiele podejść do tej książki, do tej serii i, i to nie tak, że mi się nie podobała, tylko ja po prostu w jakiś sposób los mi cały czas przerywał i ja w końcu chcę poznać. Zostały mi dwie ostatnie części, to ma pięć tomów i, i na początku przeczytałem jedną, potem przeczytałem trzy i, i teraz chcę się rzucić na całą piątkę, żeby mieć tą historię w głowie już zamkniętą, zakończoną. No i tym właśnie sposobem kończymy ten tag. Bardzo dziękuję jeszcze raz za nominację, bardzo również dziękuję Sylwii za wymyślenie tego tagu, bo bardzo przyjemnie mi się tutaj szukało, dopasowywało do tych kategorii pozycje i, i wiązało się to z paroma wspomnieniami, z paroma e, przemyśleniami, e, które odżyły w mojej pamięci po prostu. E, a Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jakiegoś komentarza. No i oczywiście, jeśli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to oczywiście zachęcam, żebyście mogli być na bieżąco z pozycjami, z materiałami, które wrzucam. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.